Самый большой вулкан, самый большой активный, где вулкан спичкой можно зажигать, где люди купаются. Могу фотографии вам показывать.
Witajcie w Azerbejdżanie, krainie taniego paliwa, doskonałej jagnięciny, bezkresnych stepów i potężnych gór. W tej serii zobaczycie światła stolicy, czyli Baku, wioskę Chinaluk, w której mieszkają podobno potomkowie Noego. Opowiem też, jak szaleni są kierowcy w Azerbejdżanie, co się tu je, a na koniec, ile to wszystko kosztowało. Lecimy! Chronologicznie powinniśmy zacząć od Baku, ale tam wrócimy sobie później. Na razie jedziemy 90 km na północ od stolicy. Nareszcie, nareszcie jest to, o co w Azerbejdżanie chodzi, czyli przepiękne góry, przepiękne formacje i miejsce, gdzie można oddychać pełną piersią. To, co za mną, nazywa się Candy Cane Mountains. Dlaczego? No pewnie już możecie sobie sami odpowiedzieć. Formacje te mają właśnie bardzo charakterystyczne kolory, takie, które znajdziemy właśnie na takich laskach cukrowych, które widzimy często jako motyw świąteczny. I to jest dokładnie to, o co w Azerbejdżanie chodzi. Nie o Baku, nie o te wszystkie budynki, nie o te wszystkie rafinerie, nawet nie widok nocnego miasta, nie. To, co dookoła nas, te góry, ta wolność, te ogromne stepy przecinane właśnie tymi potężnymi masywami, to jest to, o co chodzi. Ruszyliśmy dalej na północ, w stronę Kuby. Ale teraz, jak w każdym szanującym się vlogu, pora na reklamę.
Robię kasę na herbacie, ja.
Bizon! Moim napędem!
Kubek One show. Kumple mają gorzej, bo chcą many, ale skąd? Moje miasto zawirusowane, ale co? W głowie chyba już poukładane.
Ale Jak widzicie, do Kuby udało nam się dotrzeć. To jest właśnie brama wjazdowa do miasta. Natomiast nie był to ostateczny cel naszej podróży. O tym, gdzie jedziemy, opowiem za chwilę, bo teraz czas na przekąskę.
Chyba zapieczony tu. O, jest, widzisz?
Zatrzymaliśmy się na kutap, czyli takie naleśniczki z mięskiem w środku.
Jest takie delikatne. O, jakie zajebiste, mniam.
A ile to kosztuje? Skolka? To taki jeden?
Nawet nie wiem.
Pycha.
Myślę, że niedużo.
Pewnie niedużo kosztuje, no. Oprócz mięsnej wersji mamy jeszcze taką ziołową z kolendrą. Posileni kutapem i opici czajem ruszyliśmy w góry Kaukaz, aby zobaczyć i poznać ponoć potomków Noego, którzy przetrwali potop.
Zrobiliśmy szybki pit stopik. Wspinamy się na autkiem oczywiście na prawie 2,5 tysiąca metrów do takiej niezwykłej osady, która nazywa się Chinaluk. I tam mamy nadzieję usłyszeć język, którego nigdzie indziej na świecie usłyszeć się nie da. A na razie zostawiam Was z widoczkami z jazdy i widzimy się za chwilę w wiosce. Lekko nie było, ale jakoś dojechaliśmy. Okoliczności przyrody wokół nas absolutnie wyjątkowe. Była to chyba jedna z najcięższych tras samochodowych, które zrobiłem, a mieliśmy już kilka takich, między innymi w Czarnogórze, w Gruzji, kiedy jechaliśmy do miasteczka Uszguli, też były dość mocne warunki, można powiedzieć, wysokie urwiska, wąskie drogi, praktycznie niemożliwe mijanki, ale wtedy dotarliśmy i dzisiaj też nam się udało. Pogoda fantastyczna, słońce, śnieg, bajka, azerska bajka jak na razie. Zobaczymy, czy tu coś można zjeść, czy można faktycznie posłuchać tego języka, którego nigdzie na świecie usłyszeć nie można. Jest dość specyficzny. W alfabecie, który dopiero niedawno spisano, znajduje się ponad 70 liter, z <laughs> czego ponad 29 chyba samych samogłosek. My w polskim alfabecie mamy 9 samogłosek. Więc jakby jestem ciekaw, jak wszystkie one inne brzmią. Hej, hej.
Hejka.
Okej? Okay?
Rahman.
Rahman, Mateusz.
Mart, Jakub.
Pan zaoferował, że nas oprowadzi i wszystko nam opowie tutaj o wioseczce.
Many Dobrze, dziękuję.
Pierwszy przystanek to będzie muzeum, w którym znajdziemy informacje o tym miejscu i o tej bardzo wyjątkowej wioseczce.
Local language is what Khinala language after other language. Fire, chair, what Khinala. And see you what? Please horse and horse.
Zdaje się, że zmierzamy teraz do meczetu. Ludność tutaj jest muzułmańska, zresztą jak w całym Azerbejdżanie. Zobaczymy, jak wygląda świątynia położona na 2,5 tysiącu. 2,5 na 2500 metrów. Tak jest.
A przed Państwem prawie na pewno najpiękniej położony konik na świecie. Przedstawiam. A jednak nie meczet. Na początek pan nas wziął na fantastyczny punkt widokowy, z którego widać całą, caluteńką okolicę i wszystkie potężne, ośnieżone szczyty. No. Pięknie. A jednak byliśmy nie wy, a na meczecie. Ten punkt widokowy to był dach właśnie tego budynku, który jest za mną, a to jest meczet z VIII wieku. Także no, trochę prawdy powiedziałem. Teraz pan nas, zdaje się, zaprosił do siebie na herbatkę. Jeśli dobrze odczytuję znaki. Tak to wygląda. Yeah.
Come.
Yeah. Hello. Oh.
What? My daughter, my wife.
Hello. I herbatka faktycznie już się dla nas robi.
I put and what? Small eating. What? Sorry, what? No, no, no. What?
Wjechało paliwo rakietowe, czyli samogonik.
Home bread. Yeah, very nice.
Zupka. Is that lamb?
Meat.
Or cow?
Cow meat.
Okay, beef.
Yes, cow meat.
Okay. Czyli z wołowinką zupka. Zobaczymy.
Ah. Samogon what drink is very strong.
A teraz dostaliśmy dolmy, czyli mięso wołowe w liściach winogron, jakieś kiszoneczki i ryż lokalny.
Mami la koy. Ya le çek e. Adam music.
Mimi.
Adam music share.
Sorry, you eat? You eat?
No, no, no. Me was full.
No to daj jedno.
To było piękne. Naprawdę poczęstunek, który dostaliśmy, cała atmosfera i ta właśnie próbka mowy w knale albo kić. Obie tutaj nazwy funkcjonują na ten właśnie ludzi autochtonów lokalnych.
Okay, here road
Ale piękna sprawa.
road here. We go, yes.
Cały ten dzień spędzony tutaj.
Coming.
Absolutnie coś cudownego. A teraz spadamy stąd, zanim się ściemni, bo teraz całą tą drogę, którą widzieliście, musimy pokonać jeszcze raz, a słońce już powoli zachodzi. Także rura!
Ostatni rzut oka na Kaukaz i prujemy. Nie bójcie się, to przyspieszone wideo, ale pokazuje mniej więcej, z jaką prędkością poruszają się po tych drogach swoimi niezniszczalnymi ładami Azerowie. Po godzince takiej jazdy dotarliśmy do Kuby na nocleg i tak zakończył się nasz dzień. A co przyniesie kolejny?
Dzisiaj większość dnia spędzimy w trasie, więc warto wspomnieć parę słów o tym, jak się po Azerbejdżanie jeździ autem. Więc punkt numer 1. Absolutnie wolna amerykanka, jeśli chodzi o to, jak się jeździ. Ale w przeciwieństwie na przykład do Maroka jest takie poczucie, że wszyscy wiedzą, co robią. Czyli jakby wszyscy jeżdżą dość jakby odważnie, czyli można by powiedzieć, że no wariaci, ale nie zupełnie, bo nie ma tutaj, nie wiem, nikt się nie tłucze, nie ma wypadków, nie ma aut stojących stłuczonych przy drogach, więc mimo wszystko dla kierowcy, który jest w miarę zdecydowany w swoich ruchach i wie, co robi, jest bezpiecznie. Natomiast no, trzeba się przygotować na dodatkowe jakieś emocje, bo auta wyskakują z każdej strony, non-stop są jakieś dziwne sytuacje, dość ryzykowne, wyprzedzanie na milimetry, a na przykład w Baku to już jest w ogóle dosyć hardcore, bo auta tam pojawiają się dosłownie z każdej strony i trzeba mieć oczy dookoła głowy. Także no dla bojaźliwych kierowców raczej bym nie polecał, ale tak, ale jeżdżą Azerowie dość efektywnie, to znaczy czasami z trzypasmowej drogi robią sobie pięciopasmową, ale dzięki temu jakby cały ruch się dość sprawnie przesuwa, więc spoko. Druga rzecz, na pewno fotoradary. Jest ich milion. Dosłownie co 2 kilometry w miastach, nawet gęściej, na autostradzie, wszędzie mnóstwo policji i mnóstwo automatycznych radarów też. Więc trzeba uważać. Jest apka, nazywa się Waze i ona pokazuje wszystko i ostrzega przed radarami, pokazuje limity prędkości i tak dalej, więc można spokojnie gdzieś tam na niej polegać i powiedzmy żadnego tam mandatu nie dostać. I punkt numer 3, jakość dróg. Powiedziałbym, że jest naprawdę ok, zwłaszcza między Baku a Kubą. Jechaliśmy nowiutką autostradą, którą zrobili chyba dlatego, że prezydent chciał dojechać do tej wysokogórskiej wioski, więc zrobili tam nie dość, że drogę, to jeszcze bardzo fajną autostradę między Kubą a Baku, więc tutaj naprawdę jest ok. Wiadomo, w górach Tam było troszkę gorzej, wąska droga, ciężkie mijanki i tak dalej, no ale jak na taki teren, no to jest naprawdę w porządku. I też jesteśmy tutaj w jakiś miesiąc? W styczniu jeszcze. Jesteśmy w styczniu. Tutaj sezon tak naprawdę na turystów zaczyna się gdzieś od maja. Także w maju pewnie ten ruch jest jeszcze bardziej w tamtych okolicach górskich gęstszy, bo po prostu tam przyjeżdża więcej turystów, co też nam ten pan, u którego wczoraj biesiadowaliśmy, powiedział, że tam sezon turystyczny się zaczyna gdzieś tam dopiero od maja, a my byliśmy tak naprawdę takim, no, anomalią można powiedzieć i byliśmy no nie w turystycznym sezonie, więc wszyscy się gdzieś tam oglądali na nas, kto to w ogóle w takim miesiącu do nas przyjechał. Kolejna sprawa, limity prędkości. Generalnie no, trzeba patrzeć na znaki, bo no, wszędzie ona się co chwilę gdzieś tam zmienia. O, właśnie przekroczyłem prędkość,
It was at this moment that he knew.
ale tylko o 2 km na godzinę, więc powinno być ok. W każdym razie jest tych limitów, zmian sporo, czasami nawet w taki trochę dziwny, nieuzasadniony sposób, że nagle każą, nie wiem, z 90 zjeżdżać do 60, a droga tak naprawdę się nie zmienia i nie ma żadnych przejść dla pieszych, ani jakiegoś zagęszczenia, niebezpieczeństwa, więc nie, no czasami jest to nieuzasadnione, a zwykle w takich miejscach jeszcze się pojawia fotoradar, więc jakby no trzeba pilnować tego. Generalnie 90 na godzinę to jest najbardziej tutaj gdzieś tam poza miastem najczęściej uznawana wartość za taką no, wymuszoną przez ograniczenia. Ale na autostradzie 110 można jechać, w mieście 60, 40, gdzieś tam takie są mniej więcej prędkości. Więc też szaleć to tu za bardzo nie można, bo tak jak mówię, wszędzie się pojawia policja, wszędzie się pojawiają radary, ale jedzie się dość sprawnie i kierowcy tutaj, mimo że jeżdżą dość brawurowo, to nie jeżdżą niebezpiecznie, można powiedzieć, że czasami się łapiemy za głowę, co oni robią, no ale jakby nic z tego nie wynika, po prostu jeżdżą na centymetry, a już w takich metropoliach, no to już naprawdę tak, jest gęsto, jest gęsto. My musimy zrobić mały przystanek w Baku, bo jedziemy przez Baku do Szeki, do naszego następnego noclegu i następnej miejscówy, którą będziemy gdzieś tam zwiedzać. Natomiast no niestety padło nam ogrzewanie w aucie, więc musimy z panem z wypożyczalni gdzieś tam podjeżdżamy teraz do serwisu, żeby to z nim ogarnąć. Zobaczymy, ile nam to zejdzie, pewnie zrobimy sobie jakąś przerwę na obiadek. Zobaczymy, czy będziemy do końca jechać właśnie w czapce i ubrani mocno, czy ogarną to i będziemy mieli ogrzewanie w aucie. Także zobaczymy. No i na razie tyle.
No i na razie tyle, bo w tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że podoba się Wam taka forma opowieści z moich podróży. Dajcie mi proszę znać w komentarzach pod odcinkiem. Standardowo zachęcam też do subskrypcji kanału, bo słyszałem, że tak trzeba robić. A co w kolejnych odcinkach? Oprócz Baku, które już obiecałem na początku, będzie przegląd azerskiej kuchni, rzut oka na najpiękniejsze jezioro w całym Azerbejdżanie, przypał z policjantem, a także misja zobaczenia błotnych wulkanów, która poszła raczej średnio. Do zobaczenia!